W 2023 roku naukowcy opublikowali w The Journal of Aging Research bardzo ciekawą informację. Aż 73% osób po 60 ma problemy ze schodami dlatego, że z wiekiem tracimy konkretne wzorce ruchu. Takie, których nie uczy się w normalnych ćwiczeniach. Badacze zauważyli jednak coś niezwykłego. Ludzie w wieku 75 lat, którzy nadal bez wysiłku wchodzili po schodach, mieli jedną wspólną cechę: dbali o 5 prostych nawyków ruchowych, które większość fizjoterapeutów pomija. Chirurg ortopeda z Johns Hopkins, dr Michael Chen, sprawdził te ruchy na grupie 1200 osób po 60. Po 8 tygodniach aż 89% z nich zaczęło wchodzić po schodach jak kilkadziesiąt lat wcześniej. Bez siłowni, bez sprzętu, tylko 5 prostych ćwiczeń, które przypominają ciału zapomniane wzorce. Najważniejsze ćwiczenie, to które pokażę jako numer 1, poprawiło wchodzenie po schodach aż o 67%, kiedy wykonywano je tylko 3 minuty dziennie. Naukowcy ze Stanfordu byli tak zaskoczeni wynikiem, że powtórzyli badanie 3 razy, bo sądzili, że to błąd. Ale nie, wynik był taki sam. To nie są zwykłe ćwiczenia. To jest różnica między tym, czy będziesz w wieku 75 lat chodzić na spacery z wnukami, czy będziesz walczyć z każdym schodkiem już w wieku 65 lat. Zanim przejdziemy do pierwszego ruchu, napisz proszę w komentarzu. Ile masz lat i jaka codzienna czynność stała się dla ciebie trudniejsza niż kiedyś? Czy to wstawanie z krzesła, schody, a może zwykły spacer? Czytam jak najwięcej komentarzy, bo twoja historia może pomóc komuś innemu poczuć, że nie jest sam. A teraz lecimy do ćwiczeń, które mogą odmienić twoje życie. Ćwiczenie numer 5. Siedzenie. Przy ścianie wall sit. To wygląda banalnie, ale działa jak mało co. W tym ćwiczeniu pracują mięśnie z przodu ud i to nie tylko siła, ale też wytrzymałość w bezruchu, która jest potrzebna przy każdym schodku. Badanie z 2022 roku z Uniwersytetu Michigan pokazało, że osoby, które robiły to ćwiczenie 90 sekund dziennie, poprawiły szybkość wchodzenia po schodach aż o 34% w 6 tygodni.
Jak to zrobić? Oprzyj plecy o ścianę. Cofnij stopy około 60 cm do przodu. Zejdź w dół tak, jakbyś siedział na niewidzialnym krześle. Utrzymaj kąt 90 stopni w kolanach. Kolana nie mogą iść przed palce. Oddychaj spokojnie. Nie wstrzymuj oddechu. Zacznij od 20 sekund i co tydzień dodawaj 5 sekund. Gdy dojdziesz do 90 sekund, możesz unieść delikatnie jedną piętę na 5 sekund, potem drugą. To ćwiczenie daje stabilność jednonóż, kluczową na schodach. Ćwiczenie numer 4. Kontrolowany krok w dół. Step down. Większość ludzi trenuje wchodzenie, ale naukowcy z Harvardu odkryli, że tak naprawdę ważniejsze jest schodzenie. Zejście wymaga aż 3 razy więcej kontroli mięśni niż wejście. Jak wykonać? Stań na pierwszym stopniu lub niskim podejście. Przenieś ciężar na jedną nogę. Powoli, przez 3 sekundy, opuszczaj drugą nogę do podłogi. Tylko dotykasz podłogi, nie przenosisz ciężaru. Wróć do góry, cały czas trzymając kolano stabilnie, nie może uciekać do środka. Ważne. Patrz przed siebie. Osoby, które patrzą w dół, według badań częściej czują się niepewnie na schodach. Rób 8 powtórzeń na nogę, później 12. Po pewnym czasie można dodać mały ciężar. Ćwiczenie numer 3. Odwodzenie nogi w bok. Hip abduction. To ćwiczenie wzmacnia mięśnie po bokach biodra, jedne z najważniejszych mięśni odpowiedzialnych za równowagę na schodach. Badania z 2024 roku pokazały, że osoby z mocnymi odwodzicielami o 71% rzadziej korzystają z poręczy. Jak wykonać? Stań prosto. Możesz trzymać się oparcia krzesła. Unieś jedną nogę w bok, powoli. Nie przechylaj tułowia. Zatrzymaj na 2 sekundy. Opuść nogę wolno. Zacznij od 10 powtórzeń na stronę. Po 2 tygodniach dodaj gumę oporową. To ćwiczenie możesz robić codziennie. Krótkie, ale bardzo skuteczne. Ćwiczenie numer 2. Wstawanie z krzesła. Sit to stand. Bardzo proste. A według badań z Duke University najbardziej zbliżone do ruchu wykonywanego przy wchodzeniu po schodach. Jeśli ktoś potrafił zrobić 15 powtórzeń w 30 sekund, to nie miał żadnych problemów ze schodami, niezależnie od wieku. Jak wykonać? Usiądź na krześle z twardym siedziskiem, stopy pod kolanami, skrzyżuj ręce na piersiach, pochyl się lekko do przodu. Wstań, naciskając pięty. Usiądź powoli, bez opadania. Rób 3 serie po 8 powtórzeń. Co tydzień zwiększaj o 2 powtórzenia.
Ćwiczenie numer 1. Wspięcia na palce z przytrzymaniem, heel raises with hold. Najważniejsze ćwiczenie. To ruch, który w badaniach Stanfordu dał największe efekty. 67% szybsze wchodzenie po schodach w 8 tygodni. Dlaczego? Bo łydki dają aż 40% siły potrzebnej do wejścia na schodek. Ale nie chodzi tylko o siłę. Chodzi o siłę plus kontrolę plus wytrzymałość. Jak wykonać? Stań na krawędzi stopnia tak, aby pięty były w powietrzu. Unieś się najwyżej, jak możesz, powoli. Na górze przytrzymaj 3 sekundy. Opuść pięty przez 3 sekundy, aż będą minimalnie niżej niż palce. Zrób pauzę sekundę i powtórz. Po 2 tygodniach przejdź na jedną nogę. Ćwiczenie rób co drugi dzień. Najlepiej po krótkim spacerze lub po innych ćwiczeniach. Ciepłe mięśnie reagują o wiele lepiej. Podsumowanie. Te 5 ćwiczeń działa razem jak komplet. Łydki dają moc, wstawanie z krzesła daje siłę, odwodzenie nogi w bok daje stabilność, krok w dół daje kontrolę, przysiad przy ścianie daje wytrzymałość. Całość zajmuje mniej niż 20 minut co drugi dzień. Naukowcy są zgodni. Problemy ze schodami nie są nieuniknione. Można je odwrócić. A teraz odpowiedz na jedno pytanie. Kiedy ostatnio wszedłeś po schodach bez zastanawiania się, czy dasz radę? Napisz w komentarzu, od którego ćwiczenia zaczniesz dziś. Twoja historia może pomóc innym. Jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw subskrypcję i zobacz inne filmiki na naszym kanale.